Czy Twój podkład utrzymuje się 12 godzin? Idealnie kryje. Jeżeli masz problem z wydzielającym się sebum, to pracuje przez cały dzień sebum. Działa na zmarszczki, działa przeciwstarzeniowo, działa przeciw wolnym rodnikom, pracuje z kolagenem i z elastyną. Jeżeli nie, to koniecznie musisz przetestować ten podkład. Podkład Mary Kay, który pięknie nam kryje i to, co właśnie powiedziałam, ze wszystkim pracuje. A czego oczekujesz od korektora pod oczy? Przede wszystkim na pewno oczekujesz, żeby był lekką konsystencją. Druga sprawa, żeby zadziałał tak, jak Ty potrzebujesz, czyli rozjaśnił okolice oczów. Jeżeli właśnie tego oczekujesz, to polecam Ci właśnie ten korektor. Już Ci pokażę, jak genialnie kryje. Kochane, nakładam sobie podkład pędzelkiem. Robię to krótkimi ruchami. Zobaczcie, jak pięknie nam kryje. Wyrównuje nam pięknie koloryt skóry. Zamaskowuje to, co trzeba zamaskować. Zobaczcie. A zobaczcie tutaj. Ja go specjalnie położę na moje limo, żebyście zobaczyły różnicę. Troszkę sobie dołożę ociupeńkę. Zobaczcie na bliznę. Blizny już nie widać. Rozprowadzam sobie go delikatnie na całej twarzy i mam, dziewczyny, gwarancję, że robi wszystko to, co ja potrzebuję. I teraz Wam pokażę korektor. Bazę pod powieki mam, na powieki mam już nałożoną. Szybciutko Wam pokażę korektor. Tu troszkę muszę dodać więcej z racji tego, że mam właśnie to zasinienie. Leciutko na powieki. Ja używam, dziewczyny, do tego pędzelka. Jeżeli nie masz takiego pędzelka, to możesz sobie spokojnie użyć do tego serdecznego palca. Dlaczego serdecznego palca? Bo musisz wiedzieć, że serdeczny palec jest najdelikatniejszy. I teraz, dziewczyny, patrzcie, co się tu będzie działo. Mam zaczerwienioną powiekę jeszcze. Pamiętajcie, że nasza powieka ma różne koloryty. Jest bardziej taka czerwonawa, lekko fioletowawa, więc tu sobie musimy wyrównać pięknie koloryt i zobaczcie, jaka magia się dzieje z moim siniakiem. Widzicie? Nie widać go w ogóle. Więc jeżeli szukasz dobrego podkładu, szukasz idealnego korektora pod oczy, to koniecznie, koniecznie do mnie napisz, dobiorę indywidualnie dla Ciebie. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.